Cześć, witajcie, Janek Blistup z tej strony. Jesteśmy w hali Sony na targach IFA i to, co trzymam w rękach, to najgłośniejsza tegoroczna premiera Sony, czyli Sony Xperia Z5 Premium. Urządzenie, które jest większe od Z5, ma ramkę wykonaną ze stali, z tyłu jest szkło, ale najważniejsze jest to, co jest z przodu, czyli wyświetlacz 4K. No więc jesteśmy przy tym telefonie już dłuższą chwilę, przyglądamy mu się z każdej możliwej strony. Wyświetlacz jest śliczny, ładne kolory, fajne kąty widoczności, ale powiem wam szczerze, za cholerę nie jestem w stanie zobaczyć różnicy między 4K a Quad HD. Powiem szczerze, jak na moje oko to nawet to Full HD cały czas jest w pełni wystarczające. Także ten ekran to jest chyba trochę sztuka dla sztuki. Uwaga, czekajcie, zrobimy...
Trzecia ręka?
Nie, to się... Okej. Mamy tutaj wyświetlacz w Full HD, może będzie to trochę widać na wideo, chociaż nie sądzę. Słuchajcie, jest naprawdę niemal tak samo. Tak więc to 4K jest z mojej perspektywy totalnie przestrzelone. No i nie ma co się szczególnie tym przejmować, zresztą pewnie widzieliście to wcześniej. Okej, ale nie tylko 4K jest istotne w tym telefonie. W środku Snapdragon 810, ten, który jest już na sterydach i podobno nie nagrzewa się tak jak poprzednie modele. Zobaczymy, jak trafi do nas do testów, bo na tę chwilę ja jednak Qualcommowi trochę nie ufam. 3 GB RAMu. Tutaj z boku jest czytnik linii papilarnych, który podobno działa całkiem fajnie. To jest niezłe miejsce na czytnik. Ten kciuk tutaj fajnie ląduje i jest to całkiem wygodne. Ramka wydaje się dość masywna. Wygląda na nieco grubszą niż w poprzednich modelach, ale ogólnie rzecz biorąc telefonowi nie można odmówić urody. Nowy aparat z nowym sensorem, podobno super, znów to jest rzecz, która wymaga przetestowania. A jeżeli chodzi o sam interfejs, no to jest to rzecz, która wygląda znajomo do modeli Sony, które już znamy. Ok, słuchajcie, to jest telefon, który zadebiutuje na rynku prawdopodobnie w listopadzie. Do najtańszych nie będzie się zaliczać, no spodziewamy się tutaj ceny w okolicach 4000 zł. Czy warty tej ceny? Chyba nie w tych kategoriach należy ten produkt rozpatrywać. Sony po prostu pokazało, że może i że jest pierwsze. No i chodzi właśnie o to, żeby mówić o tym, nawet jeśli nie ma to 4K większego znaczenia, a umówmy się, wszyscy wiemy, że nie ma. Thank you.